Cześć kochani, witajcie na moim pupcikowym kanale. A w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie szpital. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych filmów.
Mam dla was dzisiaj wydanie specjalne Barta Antropii Hardcore.
17-letni Bartek Tomal jest vlogerem. Kręci filmiki o ekstremalnych sytuacjach, w jakich może znaleźć się człowiek, a następnie umieszcza je na popularnym serwisie internetowym.
Wczoraj wbiło 30 tysięcy wyświetleń pod moim najnowszym odcinkiem o właśnie hardkorach. Dzisiaj nagrywam dla was wyjątkowo ze szpitala na Biskupińskiej.
Jego vlogi cieszą się coraz większą popularnością, a dzięki reklamom zamieszczanym przed nimi chłopak zarabia sporo pieniędzy.
Jesteśmy tutaj na oddziale ratunkowym, gdzie zaraz znajdę...
Wiecie co? Ja uwielbiam, jak tego typu programy, seriale, filmy przedstawiają influencerów po prostu jak największych debili na świecie. Nie lubię siebie tak nazywać, no ale cóż, nie ukrywajmy, też jestem influencerem. I mnie to śmieszy, bo wiem, że bardzo duża część tych przykładów jest po prostu prawdziwa. Na przykład bardzo częstym przypadkiem jest to, że influencerzy chodzą na eventy, żeby się najeść. Ja byłem nawet kiedyś świadkiem, jak ktoś zabiera ze sobą plastikowe pojemniki, żeby wynosić jedzenie.
Wczorajszy odcinek obejrzało 30 tysięcy osób, za to chciałem wszystkim mega podziękować. Z tej okazji mam dla was prawdziwy prezent. Zaraz znajdę tutaj, w szpitalu na Biskupińskiej, mega, mega hardcore. No...
Przepraszam, ty masz pozwolenie na kręcenie w szpitalu?
Co? Jakie pozwolenie, kobieto? O co wam biega w ogóle wszystkim, tak?
Ty sobie żartujesz ze mnie teraz, tak?
Normalna osoba w tym momencie zwyczajnie by przeprosiła i sobie poszła. Ale nie, bo on musi nagrać content. Więc jakaś głupia stara baba nie będzie mu wchodzić w drogę i się srać do niego. Czy pani ma w ogóle pojęcie, kim on jest? Ja też nie. Ale 30 tysięcy osób widziało jego poprzedni odcinek.
A może chciałaby pani być moim gościem specjalnym odcinka o hardkorach?
Słucham?
No wie pani, mega przypadki, jak komuś mózg wypływa, ktoś sobie mego w obsęgach zakleszczył, hardkory.
Posłuchaj, albo stąd wyjdziesz, albo ja zaraz wzywam ochronę, żeby cię wyprowadziła.
Ale czemu się pani tak piekli, co?
Dlatego się piekle, że tu leczymy pacjentów, a nie wyśmiewamy się z ludzi.
Ale przepraszam bardzo, z kogo on się niby wyśmiewa? On szuka po prostu drastycznych przypadków, które będzie mógł sfilmować i wrzucić do internetu. Ludzie w komentarzach raczej nie będą pisać haha, ale beka, tylko na przykład masakra, ile krwi. Wtedy to by było wyśmiewanie. A w takim przypadku jest to zwykłe pokazywanie i uświadamianie ludzi.
A poza tym słyszałeś o prawie do prywatności?
A pani słyszała o czymś takim jak internet?
Posłuchaj, zabieraj to natychmiast, statyw zabieraj i wychodź za drzwi. Już! Żegnam cię, do widzenia.
Co pani chce?
Już!
Ja jeszcze tu wrócę.
Ja mu tam wierzę, że on tutaj wróci. Mogę się założyć o stówę, że zrobi sobie coś specjalnie albo będzie symulował, żeby trafić na SOR.
Nie no, co za babsztyl. Nikt nie będzie mi mówił, co ja mogę, a czego nie. Ludzie uwielbiają oglądać mocne obrazki. No i ja im je pokazuję. Mam już 30 tysięcy fanów, a to znaczy, że uszczęśliwiłem 30 tysięcy osób. I zamierzam przestać. Zaraz coś wymyślę, żeby wbić z powrotem na ten oddział.
Znaczy, ja się tam może nie znam, ale myślę, że przynajmniej połowa tych ludzi to ma raczej takie myśli, masakra, on jest debilem. Wątpię, że te osoby siedzą, oglądają te filmiki i myślą, matko, Ale on mnie uszczęśliwia. No chyba, że ktoś tak ma. Ale nie wiem, jak bardzo ktoś by musiał mieć smutne życie.
A teraz specjalna dedykacja dla tych, którzy twierdzą, że żeruję tylko na cudzym nieszczęściu. Nie chcą mnie wpuścić na oddział, więc specjalnie dla was zrobię to. O!
To się, moi drodzy, nazywa naturalna selekcja. I rozumiem, że teraz to nagranie ma uszczęśliwić tych fanów. Ej, wyobraźmy to sobie. Oni tak siedzą na przykład tu, gdzie ja, oglądają to i sobie myślą: wow, czy ten chłopak naprawdę połamał sobie palce specjalnie dla mnie? Jestem najszczęśliwszym człowiekiem we wszechświecie.
Co ty zrobił do cholery?
Ała!
Co ty robisz? Pokaż rękę. Pokaż to.
O!
Jezu, musi zobaczyć lekarz. Chodź.
Chwila. A! Ała!
Co to w ogóle było? Człowieku, normalny jesteś?
No, drzwi mi się zamknęły.
Ta same się zamknęły, widziałem, co zrobiłeś.
Ała, ała, ała.
Co się stało? Przecież ty miałeś wyjść ze szpitala, ja coś mówiłam, tak?
Co się stało? Stop, stop.
Te palce są złamane. Przyczasnął sobie drzwiami od karetki. Włożył rękę między drzwi i czasem.
Dlaczego to zrobiłeś?
Znacie moje zdanie. Już kiedyś o tym wspominałem w jednym z odcinków Szpitala. Uważam osobiście, że tego typu osoby nie powinny być ratowane. Coś mu się stanie, nie przeżyje. No trudno, trzeba było myśleć. Dzięki temu po tym świecie będzie chodzić mniej debili.
Powiedziałem pani, że tu wrócę, tak?
Nie, no ja nie wierzę po prostu.
Pokaż rękę, pokaż. Możesz, Możesz poruszyć palcami?
Tak, tak.
Nie, nie bardzo.
No, wyglądają na złamane. Dobra.
O, da pan przeciwbóla?
Oni go w tym momencie powinni obciążyć kosztami leczenia.
Rodzice nastolatka są rozwiedzeni. Chłopak mieszkał z mamą do czasu, kiedy zaczął zarabiać na swoich filmikach. Wówczas kobieta przekonana o dojrzałości syna zgodziła się, by siedemnastolatek usamodzielnił się i wyprowadził.
Że co proszę? A przypadkiem to nie jest jakby nielegalne? Wydaje mi się, że trzeba mieć skończone te 18 lat, żeby zamieszkać samemu. Hej czat, ile trzeba mieć lat w Polsce, żeby móc mieszkać samemu?
Generalnie w Polsce nie ma sztywnej dolnej granicy wieku, żeby zamieszkać samemu. Formalnie pełnoletność, czyli 18 lat, daje ci pełną zdolność do czynności prawnych, więc wtedy możesz swobodnie wynająć mieszkanie na siebie. Ale jeśli masz zgodę rodziców lub opiekunów, to teoretycznie można zamieszkać wcześniej.
Czyli chcecie mi powiedzieć, że mogłem się wyprowadzić znacznie wcześniej?
Spokojnie, spokojnie, zaraz się tobą zajmie lekarz.
Ja nie chcę umierać.
Nie umierasz, uspokój się. Doktorze, Dziewczyna ma 16 lat, została potrącona przez samochód, jak jechała na rowerze.
Co się dzieje?
No to łóżko wjeżdżajcie od razu.
Uderzyła głową o asfalt, nie miała kasku.
Ja nie wytrzymam.
Dobra, już.
Mimo zakazu nastolatek nagrywa ciężko ranną pacjentkę. Jest zachwycony tym, że w końcu będzie miał mocny materiał na swojego vloga.
Ogólnie uważam, że ten serialowy szpital nie ma nic wspólnego z takim polskim. Byłem w wielu szpitalach i praktycznie w żadnym tak po prostu sobie nie można było spacerować wszędzie. Zazwyczaj są osoby dyżurujące, jest ochrona, wszędzie są drzwi na kartę, a tutaj po prostu wyrąbane, można sobie robić, co się chce.
Dobra, to ja przygotuję te rzeczy wszystkie.
Uspokoić i wtedy będziemy mogli spadać.
No niechże się pan trochę przesunie.
Słucham?
No, zasłania mi pan.
Wyłącz to natychmiast i wracaj na swoje łóżko. Ela, sprawdź, czy jego matka nie przyjechała i natychmiast z nią do pokoju lekarza.
Tak. Dobrze.
Muszę z nią porozmawiać.
Podłączysz zaraz to wszystko, dobrze? Ja sprawdzę.
Dobra, już, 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 już.
Ej, masakra, jaki on jest bezczelny! Nie dość, że specjalnie sobie połamał kości, żeby być w tym szpitalu, to teraz jeszcze rozstawia lekarzy. Lekarz ma mu się przesunąć, bo nie widać na nagraniu? Ej, nie no, gdyby to było moje dziecko, pasek by wleciał.
Do szpitala dotarła właśnie matka nastolatka.
Marta Tomala, tutaj jest mój syn.
Kobieta jest dumna z syna, że w tak młodym wieku potrafi się sam utrzymać i odnosi sukcesy w internecie.
Dzień dobry, Marta Tomala, chciałabym się
Dzień dobry.
Ufa mu, dlatego pozwoliła mu się
zapytać o tutaj.
Proszę pani, syn sam się okaleczył.
wyprowadzić.
Przytrzasnął sobie drzwiami od karetki palce, najprawdopodobniej ma złamane.
Słucham, co to za bzdury, po co niby miałby to robić?
No właśnie w tej sprawie lekarz chciał z panią na ten temat porozmawiać.
I oczywiście matka zdziwiona, w szoku. Gdzie mogę się założyć, że to nie jest pierwsza taka rzecz, którą jej syn odwalił. Ja po prostu nigdy nie zrozumiem, na co rodzice w takim przypadku czekają. Aż nie wiem, on kogoś potnie nożem?
Kochanie, co ci się stało?
Cześć, mamuś, nie, nic takiego. Palce złamałem, kazali mi dzwonić po ciebie. Ale to nic.
Ale ta pielęgniarka powiedziała, że ty sam sobie to zrobiłeś.
Nie, to bzdury jakieś. To był wypadek, mamo, naprawdę.
Nie kłam. Przecież ratownik widział, jak to robisz, tak?
Jasne. Kto tu kłamie? Mamo, uwzięli się na mnie wszyscy w tym szpitalu. Nie słuchaj, no powiedz coś.
Ej, nie, no w sumie to tak trochę słabo wyszło. No powiedzcie mi, czy wam nie jest szkoda tego chłopaka? Przecież widać, że cały szpital jest w spisku przeciwko niemu.
Co to ma znaczyć, proszę panią? To jakieś pomówienia.
Proszę pani, syn zachowuje się skandalicznie. Sam się okalecza, robi zdjęcia, filmy kręci chorym pacjentom, którzy tutaj czekają. Na dodatek wszystkim przeszkadza w pracy.
Jasne, o, to jest gruba ściema, mamo.
Niech się pani tym zajmie, dobrze?
Proszę podpisz papier, żeby poskładali mi palce i spadamy stąd.
Ja tego tak nie zostawię.
Ale czego, przepraszam bardzo, ty nie zostawisz? Twój syn jest debilem, zachowuje się jak debil, robi debilne rzeczy i wszyscy dookoła ci to mówią. A ona nie. Wcale tak nie jest. Mam idealne dziecko. Weź ty się, kobieto, w łeb puknij.
Proszę panią, jak pani nazwisko?
Proszę pani Elżbieta Sułowska, przełożona pielęgniarek. Bardzo proszę, żeby się pani tym zajęła, dobrze? Bo ja nie będę tolerowała takiego zachowania tutaj w szpitalu.
Oczywiście, proszę panią, zajmę się tym, ale najpierw wyjaśnię, dlaczego jakaś pielęgniarka oczernia mojego syna bezpodstawnie.
Że co, proszę? No to powodzenia ci życzę. Na pewno pan ordynator ucieszy się z tej rozmowy. Przepraszam bardzo, do niego też z mordą wyskoczę, że się czepia jej syna?
Tymczasem do szpitala przyjeżdża zrozpaczona matka dziewczyny, która doznała poważnych obrażeń podczas wypadku drogowego.
Proszę pani, proszę się uspokoić, ja już sprawdzam, co się dzieje.
Ja wiem, co z Patrycją. Ja wszystko pani powiem, ale nie tutaj.
Kim ty jesteś?
Ja wiem.
Chłopak czuje się zupełnie bezkarny po tym, jak matka po raz kolejny stanęła w jego obronie.
Widziałeś moje dziecko, widziałeś Patrycję? Jezu, co się jej stało? Gdzie ona jest w ogóle? Ale dlaczego ty mnie tutaj prowadzisz?
Postanawia wykorzystać zrozpaczoną kobietę do swojego
Pielęgniarka powiedziała, żeby tutaj zostać.
Nie, oni nie powiedzą.
filmu.
No i proszę bardzo, nie minęła dosłownie sekunda, a on znowu coś kombinuje. Takie są właśnie efekty tego, jak mamusia załatwi. W ogóle skoro on sobie tak lata na luzie po tym szpitalu i kręci te filmiki telefonem, To go w sumie nic nie boli, nic mu nie jest. Moim zdaniem powinni go po prostu wypisać z tego szpitala i tyle. Znaczy wiem, że tak nie mogą zrobić, bo pewnie by odpowiadali karnie. Ale w moim idealnym świecie tak bym właśnie zrobił.
No, pani córka, ona nie żyje.
Nie, nie, to nie może być prawda. Moje dziecko.
Naprawdę. Bardzo mi przykro, ja widziałem. Oni chcieli ją uratować, ale było za późno. Nic się nie dało zrobić. Co się pani dzieje? Źle się pani czuje?
Moje dziecko.
Co się dzieje?
Dlaczego ona?
Proszę pani, co się stało?
Moje dziecko, moja Patrycja.
Tak, pani córką zajmuje się doktor Szewczyk tutaj w tej sali.
Ona żyje.
Tak.
Ej, dobra, to, że ten chłopak jest debilem, to już wiemy. Ale on jest na dodatek jakimś potworem, on w ogóle sumienia nie ma. I jakim trzeba być człowiekiem, żeby powiedzieć komuś coś takiego, że jego dziecko umarło? Naprawdę brakuje mi aż słów w tym momencie.
Dobrze, Elu, zrobimy jeszcze tomografię głowy i prześwietlenie kręgosłupa.
Patrycja, Patrycja, ty żyjesz, skarbie, moje dziecko najdroższe.
Proszę pani, ostrożnie, ostrożnie, jeszcze może nie wiemy jeszcze, jakie są obrażenia, dobrze?
Ten chłopak powiedział mi, że ty umarłaś, ty żyjesz, skarbie.
Czy my możemy tego chłopaka zamknąć gdzieś? Na przykład w jakiejś klatce? I przede wszystkim odebrać mu ten zastrany telefon. Myślę, że kara do końca życia załatwiłaby sprawę.
Doktor Robert Szewczyk domyśla się, że za makabrycznym kłamstwem stoi jego 17-letni pacjent.
Ty powiedziałeś matce ciężko rannej dziewczyny, że ona umarła?
No ja, no ale to był taki żarcik, spoko.
Żarcik?
No tak, przecież ona żyje, więc się matka powinna cieszyć.
Nie rób z siebie idioty, ty zdajesz sobie sprawę z tego, co zrobiłeś? Jak czuje się teraz ta kobieta?
Ale o co panu znowu chodzi? Córka jej żyje, więc się matka powinna cieszyć, a nie obwiniać mnie, że ją wkręciłem, tak?
A nie, no to pewnie, o co się czepia w ogóle? To ta matka powinna teraz podejść do tego chłopaka i mu podziękować, że taką cudowną niespodziankę dla niej postanowił przyszykować. Czy on się, przepraszam bardzo, z dupą na łeb zamienił? Jak bardzo trzeba mieć chory umysł, żeby coś takiego wymyślić?
Ty naprawdę jesteś taki bezmyślny. Czy tylko tak udajesz?
Ja? Ja bezmyślny? Ja sobie teraz świetnie to myślałem.
Skasuj natychmiast ten filmik i idź pod pracownię rentgenowską.
Proszę.
Ja sobie porozmawiam z twoją mamą. Ktoś cię w końcu musi doprowadzić do pionu.
Jasne. Straszne, no i bardzo się boję.
Ej, mi po prostu aż brakuje słów na niego. Wiecie, że ja nie jestem fanem przemocy, ale w jego przypadku taka lepa na ryj to by się przydała.
Co oni sobie wszyscy wyobrażają? Że mogą mnie po kątach rozstawiać? Jak jakiegoś szczeniaka? Kij z nimi. Mam mega mocny materiał. Najpierw wjazd zakrwawionej laski, potem jej matka, która rozpacza. No, swoją drogą, kobieta wkręciła się na cacy. Teraz potrzeba mi tylko jakiegoś obrazka z zwłokami, żeby się skleiło. Będzie hicior.
A przepraszam bardzo, czy on ma świadomość, że takie nagrywanie ludzi bez ich zgody jest karalne? Jeszcze nagrywa ich w takiej, no nazwijmy to ładnie, intymnej sytuacji. Oni na luzie mogliby go w tym momencie pozwać.
Tymczasem matka 17-latka, który specjalnie złamał sobie palce, czeka na rozmowę z doktorem Robertem Szewczykiem.
Dzień dobry.
Kobieta nie wie, że do szpitala przyjechał ojciec chłopaka, który o obrażeniach syna dowiedział się z internetu.
Dzień dobry, bardzo przepraszam, czy pan doktor Szewczyk jest? Wykonuję teraz badanie, doktor. Bardzo proszę poczekać na zewnątrz, dobrze?
Mężczyzna w przeciwieństwie do byłej żony uważa, że chłopak nie dojrzał do samodzielności i powinien wrócić do domu.
Tutaj pani poczeka na
Dlaczego ci rodzice po prostu nigdy nie mogą się dogadać w kwestii wychowywania tego dziecka? Jakby dobra, nie jesteście razem, To jest wasza sprawa. Ale macie wspólne dziecko i trzeba coś zrobić z tym, żeby on nie wyrósł na debila. Znaczy, no w tym przypadku, no to już trochę za późno, myślę.
Marta, gdzie on jest?
Darek, a co ty tutaj robisz?
No jak to co? Przyjechałem do szpitala, bo ty mnie nie raczyłaś poinformować, że dziecko tutaj leży.
Bo to nic poważnego.
No Marta, jak to nic poważnego? Jak wjedzie ciężarówką w autobus pełen przedszkolaków, to będzie wystarczająco poważne, żeby nagrać ten swój hardkorowy filmik?
Ej, szczerze? To byłby bardzo ciekawy content. Co jak co, ale myślę, że taki odcinek to by mu viral poszedł. Gorzej tylko, że po takim jednym materiale, no to skończyłby prawdopodobnie w więzieniu. Ej, to by wtedy mógł kręcić vlogi z paki.
A skąd ty w ogóle wiesz, że on jest w szpitalu?
Marta, z bloga, ja wszystko wiem tylko stamtąd, bo nasze dziecko nigdy nie ma czasu, żeby do mnie zadzwonić i pogadać.
Co za bzdury opowiadasz. Posłuchaj, on bardzo ciężko pracuje. Rozumiesz? Powinieneś być dumny z naszego syna.
Ty te głupoty właśnie nazywasz pracą?
Znaczy, wypowiem się z perspektywy osoby, która siedzi tutaj, pierdzi w stołek i nagrywa pierdoły, żebyście mieli co oglądać. Osobiście uważam, że pracą jest wszystko, co daje ci pieniądze. Tak, te panie stojące przy lesie i zbierające jagódki też pracują. Inną kwestią jest to, czy ta praca jest trudna, czy ta praca przynosi jakieś korzyści dla świata. Naprawdę jest mnóstwo ludzi, którzy wzbogacili się na totalnych głupotach.
Jakie głupoty? Dla ciebie to są głupoty, a innym się podobają.
Marta, on właśnie sobie połamał rękę, żeby wrzucić to do sieci.
Bzdura.
Tak? Zaczekaj. Proszę cię bardzo. To właśnie nazywasz bzdurami?
Przestań, przecież to jest fotomontaż. Wiesz dobrze, że on potrafi montować takie rzeczy.
Znaczy, to jest kochane, że ona tak bardzo wierzy w umiejętności swojego własnego syna. Ale umówmy się, raczej ten chłopak nie ma takich umiejętności CGI czy też charakteryzacji, żeby coś takiego sfejkować. A w czasach, kiedy nagrywali ten odcinek, AI jeszcze nie było na tyle rozwinięte. Chyba w ogóle go nie było. Także prawda jest taka, że twój syn jest po prostu debilem.
Ja nie mam nic przeciwko temu, żeby nasz syn sam mieszkał i sam na siebie zarabiał. Ale do tego potrzeba trochę odpowiedzialności. A on jej nie ma niestety za grosz. A to, co wyprawia, to jest jakiś kosmos. A Marta? Marta jest ślepa i tego wszystkiego nie widzi.
Znaczy powiem tak. Pani Marcie powinny być odebrane prawa rodzicielskie. Samo to, że ona w ogóle niepełnoletniemu synowi pozwoliła mieszkać samemu, to naprawdę dużo świadczy o jej macierzyństwie.
Proszę o wyjaśnienia.
Proszę.
Dlaczego pana personel, a niejaka pani Elżbieta Sulowska, chwileczkę.
Marta, co ty wyprawiasz?
O, właśnie, ta pani. Może mi pan wyjaśnić, dlaczego ona oskarża mojego syna, że zrobił sobie to sam? Bezpodstawnie.
Bo to prawda.
Nic nam nie macie. Żadnych dowodów ani żadnych świadków. Nic.
Bo ty uważasz, że nagranie na twoim blogu to nie jest wystarczający dowód, tak?
No i proszę, mamy przykład na żywo, jak bardzo ten jej syn jest bezczelny. I przepraszam bardzo, ona tego nie widzi? Czy jej zdaniem to również jest fotomontaż? Zresztą, już pomijając ten filmik, który on nagrał i wrzucił do internetu, ale na pewno na tym podjeździe do szpitala są kamery, więc na luzie mogliby zweryfikować, czy on to zrobił specjalnie, czy też nie. No chyba, że Kamery są sfejkowane.
Przestań, to jest fotomontaż, mówiłam ci.
Słyszysz? Taka sklejka, rozumiesz?
Dosyć tego. Proszę pani, pani syn powiedział matce ciężko rannej dziewczyny, że ona umarła, a potem nagrał jej rozpacz na komórkę.
Synu, co ty zrobiłeś?
Bartek, czyś ty oszalał?
Straszny, wielkie Michalo.
Bo ona to wszystko zmyśliła? Nie no, dajcie spokój, to też jest fotomontaż. Jakby odczepcie się od niego! Dajcie temu chłopakowi wyrażać siebie! Dlaczego starzy ludzie muszą się tak bardzo czepiać tej młodzieży?
Przecież nie zrobiłem nikomu krzywdy, a ta kobieta się musiała mega ucieszyć, jak zobaczyła, że córka jednak żyje, tak? Wiecie, jaki mam zajebisty materiał? Rozumiecie jakiś filmik?
Nie no, Dość.
Według mnie to okrucieństwo.
Puść mnie, tato.
Wyjdź stąd, wyjdź stąd i zaczekaj na zewnątrz.
Ej, weź, tato!
Darek, co ty robisz? Przestań na niego tak fuchać, on przestanie z tobą rozmawiać w końcu.
Wiecie co? Zacząłem zauważać jedną taką wspólną rzecz w każdym tego typu odcinku. Praktycznie zawsze, jak mamy jakiegoś takiego dzieciaka z problemami, to matka nie zauważa tych problemów. A ojciec wręcz przeciwnie, on jest takim głosem rozsądku. Tylko w sumie jest też druga rzecz. Zazwyczaj ojciec z nimi nie mieszka, bo uciekł wcześniej po mleko.
Daj spokój, a co, mam się może śmiać z tych jego koszmarnych żartów, tak? Marta, weź się ogarnij, ty nie widzisz, co on wyprawia?
Może faktycznie przesadził teraz, ale to jest dorosły facet. Nie można na niego tak naskakiwać, jak na szczeniaka.
Dorosły facet?
Proszę państwa.
Tak się nie zachowują dorośli faceci.
Proszę państwa, proszę o spokój, proszę poczekać.
Tak się właśnie zachowują szczeniaki.
Proszę poczekać na zewnątrz.
Nie wiem w sumie, co jest gorsze, zachowanie tego dzieciaka, czy te awantury jego rodziców. Jakby umówmy się, ich syn jest po prostu zwykłym debilem. I oni zamiast to ogarnąć, to się kłócą, kto ma rację. Nie dyskutuje się z faktami, a faktem jest to, że on odwala. Robi jakieś dziwne, chore akcje. Równie dobrze on nawet teraz może coś kombinować.
Tutaj wygląda to nieźle.
Tymczasem 16-letnia pacjentka, która trafiła do szpitala po wypadku drogowym, jest na badaniu tomograficznym głowy.
Niedobrze. Krwiak śródmózgowy. Spory.
Dziewczyna była bardzo pobudzona, więc żeby móc wykonać badanie, podano jej silne
Mamy cechy obrzęku mózgu. Zobacz.
Dobrze, dziewczyna musi być jak najszybciej operowana.
leki uspokajające, po których usnęła.
Kończymy badanie, dziękuję.
Proszę.
Elu, sprawdź, czy sala operacyjna jest wolna.
Tak?
Szybko, dobrze?
Dobrze, dobrze.
W ogóle zawsze jak omawiam tego typu odcinki o takich nieposłusznych dzieciach, to sobie tak w głowie myślę, co ja bym zrobił, gdybym był rodzicem takiego dziecka. I szczerze, myślę, że dostałbym kilka lat pozbawienia wolności za przemoc. No bo mnie po prostu by nerwy puściły w pewnym momencie. Jeszcze wiecie, ja jestem facetem, ale wyobraźmy sobie, jak to wygląda z perspektywy kobiety. 9 miesięcy nosisz kaszojada w brzuszku. Potem się męczysz przy porodzie. Bardzo często trwa to kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt godzin. Potem przez kilkanaście lat takie dziecko wychowujesz. No to tutaj powiedzmy, że już wchodzi ojciec, chyba że uciekł po mleko. I wyrasta coś takiego!
Mamy dziewczynę z wypadku. Krwiak śródmózgowy i obrzęk mózgu.
Tak, prześlę zdjęcia. Dobrze.
Panie doktorze, zabieramy dziewczynę na segregację?
Tak, już załatwiam blok operacyjny, tak.
Żeby się nie okazało tak przypadkiem, że tej dziewczynie naprawdę się zejdzie z tego świata. Bo w sumie wtedy ta jej matka to jej śmierć przeżyje razy dwa. Ale no cóż, chociaż będzie kontencik. Zawsze to wiecie, będzie można się wkraść na kostnicę i nagrać ciało.
Tymczasem 17-latek czeka na konsultację z ortopedą. Chłopak opuścił salę, by uniknąć rozmowy z wściekłym ojcem.
O, proszę, papciu. No, księżniczko, czekałaś?
Postanawia wykorzystać fakt, że dziewczyna śpi i może udawać martwą.
Czekałaś na mnie, super. Okazja, okazja, chodź.
Chce dokończyć swoje nagranie.
Teraz ja się tobą zajmę, teraz już.
Pragnę zauważyć, że ona miała zaraz być prawdopodobnie na stole operacyjnym. Ale w sumie walić to. Skupmy się lepiej na tym, jak bardzo ten chłopak jest wspaniałomyślny. On po prostu stwierdził, że przed tą operacją zabierze ją na spacer po szpitalu. Tak wiecie, żeby się mogła dotlenić.
W dobrych rękach jesteś w końcu. Nareszcie teraz już wiesz. Teraz my się zajmiemy. Ja ci mam wszystko. Cholerne łóżko. Czekaj, czekaj, mam cię. Uważaj. Mam. O, tu cię. Chodź, chodź, chodź. Nic się nie bój. Śpij sobie, śpij, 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 śpij.
Najsmutniejsze i najbardziej przerażające jest to, że ta dziewczyna nie jest niczego świadoma. Ona nawet nie wie, że jakiś świr ją ukradł. A mi się w tym momencie nasuwa jedno podstawowe pytanie. Gdzie są w tym momencie pracownicy tego szpitala? Jakaś, nie wiem, ochrona na przykład? Przecież na 100% w tym szpitalu są kamery. A jeżeli są kamery, to jest osoba, która te kamery musi przeglądać. Czy każdy może sobie tak po prostu z buta wejść do tego szpitala i ukraść pacjenta?
Czekaj, spokojnie, nic się nie ruszaj. Super, super. Leż, ja ci zaraz wszystko oddam. Ja wszystko ci zaraz oddam. Dobra. To są zwłoki dziewczyny, która przed chwilą zmarła. Miała na imię Patrycja. Niestety lekarzom nie udało się uratować jej życia. Tuż po śmierci dziewczyny rozmawiałem z jej matką. Kobieta przeżyła prawdziwy koszmar. Zresztą zobaczycie sami, mam dla was wszystko nagrane.
Ej, szczerze? Chłopak mocny jest. I chcecie mi powiedzieć, że on odwala tak chore akcje dla 30 tysięcy followersów. To co będzie, jak on na przykład zdobędzie, nie wiem, 100 tysięcy, 200, milion? Czy on wtedy się włamie na przykład na porodówkę i odbierze poród? W sumie powinniśmy zadać pytanie, co ja powinienem robić przy tylu obserwujących? Nie wiem, może to nie jest problem w tym chłopaku, tylko we mnie. Może to ja jestem po prostu za mało hardkorowy.
Teraz tą windą zwłoki Patrycji zjadą na dół, gdzie znajduje się szpitalna kostnica. Niestety tam już nie uda mi się wejść, no chyba że nie, tego już dla was nie zrobię. Prosto ze szpitala nadaje Bart na tropie... O, co jest? Dziewczyno, halo? Czemu to piszczy? Pomocy Jezu, czemu piszczy?
Znaczy, żeby nie było, nie jestem potworem i nie śmieję się z tragedii tej dziewczyny. Ale ta scena trochę <laughs> skojarzyła mi się z tym, jak w dzieciństwie za mocno uderzyłem brata i starałem się go szybko uciszyć, żeby mama nie przyszła. Jeszcze zawsze próbowałem go w jakiś sposób rozśmieszyć, żeby to wszystko obrócić w żart. Nigdy to nie wychodziło.
Pomocy jest, ja nie wiem, co się stało.
Odsuń się od niej,
Ale ja nic nie wiem.
W wyniku narastającego obrzęku mózgu doszło do zatrzymania oddechu u pacjentki. Chłopak jest przekonany, że dziewczyna przestała oddychać, ponieważ ściągnął jej maskę z tlenem.
Ale ja nie chciałem tego zrobić, Jezu, ja nie wiedziałem.
Dominika, pomóż, zatrzymanie oddechu. Raz, dwa. Odsuń się!
Ja nie wiedziałem, że tak się stanie.
Doktorze, sala operacyjna.
Dobra, weź go, weź go.
Co ty tutaj robisz?
Ej, myślicie, że ta jego matka również stwierdzi, że to jest jakiś fotomontaż? Bo ja odnoszę wrażenie, że ona tak trochę bardzo wypiera rzeczywistość dookoła siebie. Wiecie co, tej dziewczynie na pewno nic nie jest, to wszystko jest ustawione, lekarze są w spisku. A czemuż by ten spisek miał służyć, zapytacie? Bo chodzi o to, że oni są po prostu zazdrośni. Tak, oni są zazdrośni, że jej synowi się powodzi, że mu się udało, że jest sławny. Co, myślicie, że pan doktor nie chciałby tylu followersów mieć?
O shit, trochę zeschizowałem, jak ta laska zaczęła schodzić. Dobrze, to tylko fałszywy alarm. No szukam hardkorów, ale nie aż takich. Ja chcę ludziom tylko pokazywać ostre kawałki w sieci. Ale śmierć w realu to za ostra jazda, nawet jak dla mnie.
Ej, ty wiesz, że ta dziewczyna może przez ciebie umrzeć? Jakby jeszcze nie wiadomo, czy ją uratują. A on zachowuje się dosłownie, jakby się nic nie stało.
Tymczasem rodzice chłopaka szukają go. Byli małżonkowie w dalszym ciągu nie mogą się zgodzić co do sposobu postępowania z 17-latkiem.
Doktorze, gdzie pan zabiera moje dziecko?
Proszę pani, zabieramy pani córkę na salę operacyjną. Proszę się odsunąć. Ela, zabierz panią, daj leki uspokajające. Weź.
Proszę pani, niech pani teraz pójdzie ze mną. Proszę pani, proszę mnie posłuchać, naprawdę. Proszę pani, wszystko będzie dobrze. Proszę pani, wszystko będzie dobrze. Niech pani ze mną podejdzie.
Ej, szczerze, na miejscu tej matki to w tym momencie zadzwoniłbym na policję. Znaczy, ja wiem, że ona póki co to pewnie logicznie nie myśli, bo się martwi o córkę. No ale to wiecie, jak już emocje opadną, miejmy nadzieję, że ją uratują, no to jakiś pozew mógłby wlecieć. Wydaje mi się, że nawet z tą córką mogłaby się starać o jakieś odszkodowanie. Znaczy, to wiecie, to są moje przypuszczenia. Bo jak dobrze wiemy, prawnikiem nie jestem. Ale czy przeszkadza mi to w wypowiadaniu się na tematy, na których się nie znam? Nie.
Przepraszam panią bardzo, czy nie widziała pani Bartka, mojego syna, tego
Był przed chwilą w tamtym kierunku, proszę pani.
Pani jest matką tego potwora.
Słucham?
On chciał zabić moje dziecko.
Co pani wygaduje?
Co ty jej zrobiłeś? Co zrobiłeś tej dziewczynie? Mów!
Oddaj ten telefon, oszalałeś?
Uspokój się, nie tak mieliśmy z nim rozmawiać. Spokojnie.
Czy ty widziałaś, w jakim stanie była ta dziewczyna?
Ale ja jej nic nie zrobiłem, przysięgam. A kto? Oddaj mi telefon.
Ta matka powiedziała, że chciałeś ją zabić.
Nieprawda, ja sobie tylko wypożyczyłem tą dziewczynę.
Co zrobiłeś?
Co to znaczy, że ty sobie ją wypożyczyłeś? Mówimy o człowieku! Ona nie jest rowerem! Szpital to nie jest miejsce, w którym ty se przychodzisz i bierzesz sobie randomowego pacjenta, no bo tak, bo potrzebujesz. Ej, tak szczerze, to ja jestem przerażony, jak bardzo ten chłopak jest bezmyślny. Normalny człowiek, nawet jakby odwalił jakąś taką głupotę, to potem miałby takie, może jednak źle zrobiłem. A on bailando w ogóle wyrąbany we wszystko.
No chciałem nakręcić, że niby nie żyje, wiesz, nie?
Bartek, oszalałeś? Dzieciaku, co się z tobą dzieje?
Ale ona nie przez to przestała oddychać. Zapytaj lekarza. To nie była moja wina.
Dokładnie, on jest niewinny. On chciał dobrze. No bo zastanówmy się przez chwilę. Gdyby ten filmik poszedł viral, no to nie tylko on byłby sławny, ale również ta dziewczyna. A potem mogliby nagrać kolejny odcinek, że jakimś cudem, nie wiem, zmartwychwstała.
A czyja?
Daj mi ten telefon.
Tato, oddaj mi go. Mamo,
Marta, nie wiem, jak można być tak zaślepionym.
Daj mi ten telefon. Posłuchaj, Bartek. To już jest koniec, rozumiesz?
Mamo, co ty robisz? Zwariowałaś? Oddaj mi ten telefon!
Nie, to już jest koniec.
Zostaw.
Mamo, oddaj mi go, co ty robisz?
To spłuczę w toalecie, rozumiesz? To już jest koniec, do domu.
Mamo!
Wreszcie.
Idziesz do domu.
No i się chłopak doigrał, kara na telefon teraz wleci. Słuchajcie, bez telefonu też można normalnie żyć. Znaczy szczerze, w obecnych czasach ja nie jestem do końca fanem tego typu kary. No bo stety lub niestety świat dookoła wymusza na nas używanie tych telefonów. Nawet w szkołach nauczyciel odpala na komputerze jakiś quiz, a uczniowie z telefonów go rozwiązują. Na telefonach bardzo często ma się też bilety do komunikacji miejskiej. Więc to jest obecnie taki ciężki temat chyba trochę. Znaczy to mówię nie odnosząc się do przykładu tego chłopaka, bo w jego przypadku to on to w ogóle powinien być gdzieś zamknięty.
Jestem w szoku. Najgorsze jest to, że Bartek w ogóle nie zdaje sobie sprawy z tego, że źle robił. A ja miałam go za takiego dorosłego. Byłam z niego taka dumna, że tak dobrze sobie radzi. W głowie mi się nie mieści, że wyrosła z niego taka hiena.
Ja kocham, jak rodzice w tych programach zawsze są tacy w szoku. Jakby to dziecko dawało ci podstawę, żebyś tak myślała przez cały odcinek. Począwszy od tego, że specjalnie sobie połamał palce, żeby dostać się do tego szpitala, że nastraszył tą matkę, że jej córka nie żyje. No i teraz, że naraził jej życie.
Rodzice 17-letniego Bartka Tomali kazali mu zamknąć kanał w internecie i wprowadzić się z powrotem do mamy. W sądzie toczy się przeciwko niemu postępowanie o narażenie 16-latki na niebezpieczeństwo utraty życia.
Śmiało, śmiało.
Kilka tygodni później cała rodzina odwiedza pacjentkę, którą chłopak wykorzystał do swoich nagrań.
Dzień dobry, się znamy?
Spotkaliśmy się zaraz po wypadku, jak przyjechał ci po
Dziewczyna po operacji jest na oddziale neurochirurgii.
Ja nie kojarzę.
Do odzyskania pełnego zdrowia potrzebuje długotrwałej rehabilitacji.
Bartek nie stanie, a Bartek to wykorzystał.
Ej, szczerze, na miejscu tej dziewczyny to byłaby dosłownie ostatnia osoba, którą chciałbym oglądać. Przecież ona mogła przez niego zginąć! Ta wizyta ma tylko i wyłącznie to na celu, żeby temu chłopakowi i jego rodzicom zrobiło się lepiej, żeby nie gnębiło ich sumienie. Jego przeprosiny w tym momencie są naprawdę gówno warte.
To ty mnie porwałeś, nastraszyłeś moją mamę?
No, to ja.
Debil, po co tu przyszedłeś?
Rozmawiałam z swoją mamą. Wiem, że potrzebujesz pieniędzy na rehabilitację, żeby dojść do siebie.
O co pani chodzi?
No Bartek ma coś dla ciebie.
Ja mam trochę oszczędności, weź je.
Nic od ciebie nie chcę, świrze.
No przepraszam.
Idź stąd.
Nie zapomniałeś o niczym?
No, głupio zrobiłem.
Także moi drodzy, tym szczęśliwym zakończeniem, jak dla kogo, kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało i co w ogóle sądzicie. A póki co, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!